Są zapisy, a to oznacza, że będzie się dzisiaj w programie działo. Witamy Was bardzo serdecznie w, na naszym kanale wędkarskim. Dzisiaj poopowiadamy Wam trochę o dnie i o tych odczytach, które e, mamy na łodzi, na jeziorze Lipie w miejscowości Długie, czyli wodzie, która będzie znów gościć wędkarzy podczas drugiej, trzeciej edycji e, o Puchar Długiego. Kuba, jesteśmy w pierwszej miejscówce, to e, lewa strona naszego, naszego jeziora, patrząc od strony plaży, taki brzeg, który podczas ostatnich zawodów dał trochę ryb.
To jest Myślę, że to jest brzeg, który dał nam pierwszą dwójkę, pierwsze i drugie miejsce. Jest to brzeg typowo okoniowy, dość trudny, bo głęboki, ale y, lubi się na nim gromadzić sielawa. Są, jest charakterystyczne takie delikatne wypłycenie. Yy, dość duża głębokość, ale te wypłycenie jednak jest, które zachęca tą rybę do, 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 zachęca tą rybę do, do grupowania się. I ten drapieżnik siłą rzeczy też tutaj lubi odwiedzać te miejsca, a można wręcz powiedzieć, że jest stałym bywalcem i się wręcz nigdzie stąd nie rusza. Ale żeby złapać tu rybę, no to trzeba naprawdę się nagimnastykować. Jesteśmy na szesnastu metrach. Wydaje się, że, że jest płaskie dno, ale to jest tylko złudzenie, dlatego że to jest takie delikatne wypłycenie. Tu dookoła jest o dwa trzy metry głębiej. To powoduje, że ryba tutaj zaczyna się gromadzić i, i widać naprawdę ładne ryby. To nie są małe rybki, to są naprawdę sielawy już śmiało dwadzieścia, nawet dwadzieścia plus. Tu w tej...
Czy padały, czy padały tu szczupaki podczas ostatnich zawodów? Czy łowisz tu szczupaki, czy to jest miejsce typowo okoniowe?
Na samym początku padł tutaj szczupak i to był nawet szczupak, który brał przez moment udział w najszybciej złapanej rybie, ale później, im dalej w, w, w zawody wchodziliśmy, tym, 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 tym tutaj padały tylko i wyłącznie okonie, czyli to się zrobiło takie miejsce typowo okoniowe. Zobaczcie, co tu się dzieje. To jest naprawdę kapitalna stołówka, jedno z najlepszych miejsc. Sami śmiało nawet można powiedzieć, że najlepsze miejsce, skoro dało pierwsze i drugie miejsce na zeszłorocznej edycji.
Kolejne miejsce, cypel przy przesmyku. Kuba, y, miejsce dobre, ale nie teraz. Praktycznie zero zapisów.
Yy, moim zdaniem jest to najlepsze miejsce w okresie przejściowym, czyli październik, yy, w momencie, kiedy woda przechodzi z czternastu, piętnastu, czternastu na takie dziesięć stopni. Tu tutaj w tym miejscu będziemy mieli piękne zapisy drobnicy i, i, i tutaj najczęściej się łowi te duże szczupaki, czyli miejcie to na uwadze. To będzie miejsce, które w przyszłej edycji będzie miało na pewno piękne zapisy i będzie warte, będzie godne uwagi, żeby tutaj się zatrzymać i spróbować.
Jaka struktura dna?
Dno twarde, dno twarde, czyste dno, to też musimy podkreślić, dlatego że przy tej przejrzystości wody jest ta roślinność momentami przeszkadzająca, ale tutaj na tej głębokości dziesięć metrów mamy już czyste dno, dno jest twarde, także śmiało można przynętę do samego dna opuszczać, te dno obstukać.
Jakie spadki?
Im głębiej w stronę wysp, tym, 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 tym się robi łagodniej. Im
Ale przy samym cyplu mamy ile? trzy metry chyba, około trzech czterech metrów, nie?
od trzech i on schodzi dość gwałtownie do dziesięciu i mamy taką półkę, czyli dość duży blat. Ten blat się rozciąga naprawdę, można powiedzieć, że nawet pod wyspę z drzewami, czyli on łączy y, cypel z tą wyspą, czyli takie przejście, łagodne przejście między tą głęboką częścią a częścią z wyspami i naprawdę tutaj y, powoduje to, y, że, że, że te ryby w tym okresie są.
W potocznym nazewnictwie jesteśmy w tej chwili na zakładach mięsnych. To taki były ośrodek gorzowskich zakładów, które miały tutaj swoje domki i tu pracownicy wypoczywali w okresie letnim. Dla wędkarzy bardziej znany jako przesmyk między jedną z wysp, którą mamy za plecami, a tym charakterystycznym cyplem, który wychodzi od brzegu prowadzącego od plaży. Dobre miejsce, ale nie dzisiaj, około sześciu metrów. W związku z tym no nie widać tutaj nawet drobnicy, ale w okresie październikowym tutaj warto szukać ryby.
Warto jak najbardziej. Tutaj to jest najwęższe miejsce jakby na jeziorze, miejsce, gdzie siłą rzeczy ta ryba musi tędy przepłynąć, żeby udać się na jedną głęboką bądź drugą zróżnicowaną część. I szczupaki mają ten zwyczaj, że lubią po prostu czatować i czekać na okazję, kiedy będzie przepływała ta słabsza rybka i ją tutaj złapią. Czyli miejsce jak najbardziej na wczesną jesień, na jesień taką e, typowo w okresie, kiedy będziemy mieli zawody. Super miejsce na szczupaka.
Jesteśmy chyba w najbardziej charakterystycznym miejscu na jeziorze Lipie. To słynna Wyspa Trzcinowa, która każdego roku jest bardzo specyficzna, każdego miesiąca daje zupełnie inną rybę, ale jest naprawdę bardzo ciekawym punktem. Płynęliśmy jej e, patrząc od plaży prawym brzegiem i tam jest wyjątkowo płytko. Naprawdę woda e, półtora, dwa metry. To jest miejsce, które może dać rybę w maju, ale na pewno nie jesienią.
Absolutnie.
Natomiast y, po wypłynięciu zza tej wyspy y, zaczyna się lekkie zagłębienie, które też już widzicie na ekranie. I tu już zaczyna się robić ciekawie. Prawa strona wyspy, od której strony y, najciekawsza, jeżeli chodzi o szczupaka?
Myślę, że na tylnej części wyspy, czyli typowo y, wschodnia część wyspy, y, jest dno y, dość, dość szybko schodzące, y, dość szybko schodzi głębokość i tutaj spotkamy tego szczupaka na pewno w okresie zawodów. Y, zdecydowanie najlepsza część na taką wczesną jesień.
A za wyspą kawałek dalej robi się jama czternastometrowa, do której zresztą zaraz podpłyniemy. Ale warto powiedzieć o lewej stronie wyspy, bo to jest naprawdę wyjątkowo ciekawe miejsce.
Ta lewa strona to jest dość szeroki przesmyk, nawet można go nazwać, że to nawet nie jest przesmyk, dlatego że jest tak daleka odległość między wyspą a brzegiem, że, że robi nam się po prostu duża część wody. Powoduje to, że mamy jakby zejście do, do, do tych ośmiu, dziesięciu, a nawet dwunastu metrów i później na, na każdej z tych głębokości o danej porze roku, czyli jeżeli ta woda ma określoną temperaturę, znajdziemy tego szczupaka.
E, patrząc jakby na ostatnie <laughs> zawody, tych łódek było tutaj y, najwięcej. Wszyscy nastawiali się na szczupaka, natomiast trzeba to też powiedzieć, Kuba, bo kto mądrze podejdzie do tematu, to w październiku może tutaj naprawdę natachać fajnych okoni.
Tak, wyspa ogólnie latem słynie z pięknych okoni. Tutaj szczupak trafia się, ale nie jest jakby takim numer jeden. Tutaj latem yy, przeważają okonie i te okonie przeciągają się do tej, tej wczesnej jesieni. I może się okazać, że trafimy tutaj naprawdę piękną ławicę i możemy zrobić w krótkim czasie naprawdę świetny wynik yy, z samymi okoniami.
Ja powiem wam szczerze, że tę wyspę też obchodzę w zimie, kiedy zimy były i kiedy dawały lód, to niejednokrotnie właśnie wędkowaliśmy tutaj na lodzie przy tej wyspie i faktycznie na tych głębszych spadkach ten okoń potrafił się trafić także w styczniu, w lutym. W związku z tym on może tu przebywać cały rok, trzeba go po prostu dobrze po, poszukać. A to, co istotne, Kuba, to fakt, jak w regulaminie punktowane są okonie, więc chyba warto nawet skoncentrować się na te grubsze garbusy.
Myślę, że ten regulamin typowo jakby promuje osoby, które nastawią się na okonia.
I ten okres, w którym będą te zawody, będzie jedno z drugim tak świetnie się zegra, że myślę, że kto, kto nastawi się na okonia, ten, ten na pewno nie pożałuje.
Znajdujemy się już pod brzegiem części jeziora, która znajduje się już w gminie Dobiegniew. Większość jeziora Lipiego to gmina Strzelce, ale ta część za wyspą jest już po innej granicy administracyjnej. Można powiedzieć taki charakterystyczny dołek, który zaczyna się już od wyspy i schodzi bardzo łagodnie, ale w pewnym momencie się też stosunkowo szybko wypłyca.
Zimą często tutaj spotykamy duże ławice sielawy i często przy tej drobnicy spotykamy naprawdę ładne zapisy i, i łowimy ładne szczupaki. Dzisiaj akurat nie, nie znaleźliśmy tutaj tej, tej typowo sielawowej, sielawowego zapisu, ale to nie znaczy, że go jutro czy pojutrze nie będzie. To jest typowo miejsce na późną jesień, wczesną zimę i to jest miejsce takie, na które jeżeli chcemy łowić ryby w grudniu, koniec listopada, musimy zwrócić uwagę.
Co tu padło, Kuba, podczas ostatnich zawodów? Bo łódek było tutaj całkiem sporo. One oczywiście były rozciągnięte tam w kierunku tak zwanych zakładów mięsnych i wyspy Trzcinowej, ale też tutaj sporo osób pływało. Niektórzy pływali e, aż tam, w tej wnęce, w tej zatoczce, bo tam też są ciekawe miejsca. E, jakie masz informacje, co tutaj wędkarze łowili?
Powiem, powiem Ci tak, akurat tam w tej zatoczce y, padały krótkie szczupaki, czyli albo poniżej, lekko pod wymiarem, albo tuż ponad wymiar. To były szczupaki i ryby, które jakby nie odgrywały żadnej roli. Te ryby, które jakby dały miejsce i, i zapunktowały i pozwoliły znaleźć się w pierwszej dziesiątce, padły tutaj na stoku tej wnęki, tej, tej nie tyle wnęki, co tej dziury, czyli większość osób obstawiła tą dziurę na spadku, stała między dziewiątym a dwunastym metrem. Wtedy w tych, na tych głębokościach były piękne zapisy drobnicy i tu padło dużo szczupaków takich osiemdziesiąt, osiemdziesiąt plus, a taki szczupak na zawodach to jest naprawdę, to jest, to jest, to jest duży wyczyn.
Kuba, zastanawiam się cały czas, czy my dobrze robimy, bo zdradzanie tajemnic jeziora to <laughs> chyba nic dobrego. Chociaż z drugiej strony, e, dlaczego miejscowi mają mieć więcej szans niż ci przyjezdni? Bo na gościach też tam przecież zależy, promujemy turystykę wędkarską.
Podniesie to smaczek zawodów, na pewno zwiększy ilość ryb złowionych, a rywalizacja będzie dużo bardziej zacięta, także to jest główny cel.
Mówi się, że wędkarze są bardzo tajemniczy, ale nie my i nie nasi znajomi. Staramy się przekazywać te doświadczenia, informacje o dobrych łowiskach, bo zależy nam na tym bardzo, aby wychodziły stąd grube ryby, aby w zdecydowanej większości te grube praktycznie całkowicie, całkowitej większości wracały do wody, żebyśmy mogli się nimi cieszyć jeszcze przez wiele, wiele lat. To wszystko w dzisiejszym odcinku, ale pamiętajcie, jesteśmy cały czas na kanale wędkarskim. Te programy będą się pokazywać regularnie, ale na dziś kończymy nasz program Misja Ryby.
Długie.
Do zobaczenia w kolejnym wydaniu.
Cześć.